Otwieram piątą sesję Rady Powiatu Czarnkowsko-Trzcianeckiego. Witam bardzo serdecznie.
W Czarnkowie odbyła się kolejna, piąta już sesja Rady Powiatu. Zanim radni przeszli do części uchwałodawczej, wysłuchali różnorodnych sprawozdań, między innymi o działalności Straży Pożarnej i Policji oraz aktualnej sytuacji szpitali na terenie powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Jako pierwszy spośród dyrektorów placówek leczniczych głos zabrał Wacław Bala, dyrektor Szpitala Powiatowego w Trzciance, który zauważył, że kontrakt na dwa tysiące piętnasty rok jest wyższy niż w ubiegłym roku, a sytuacja finansowa szpitala jest stabilna. Z kolei Jacek Pietryka, dyrektor Szpitala Powiatowego w Czarnkowie, uspokoił mieszkańców i radnych, stwierdzając, że sytuacja pod względem leczenia pacjentów w roku dwa tysiące piętnastym nie zmieni się. Swoim tematem i zmianami w obowiązujących przepisach podzielił się z radnymi przedstawiciel Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, który mówił o systemie bezpłatnego poradnictwa prawnego i obywatelskiego.
Model proponowany przez ministerstwo ma obejmować jakby trzy grupy, czyli informacje, dostęp do informacji prawnej, dostęp do porady prawnej i dostęp do, dostęp do porady obywatelskiej. My w chwili obecnej jesteśmy jednym z ostatnich, jeżeli nie ostatnim krajem wspólnot europejskich, w którym model bezpłatnego poradnictwa prawnego i obywatelskiego nie funkcjonuje. Jaka jest różnica pomiędzy tymi poszczególnymi definicjami? Jak spojrzycie sobie Państwo na informację prawną, to tak naprawdę chodzi tylko o udzielenie informacji na temat regulacji, które funkcjonują w naszym kraju i niezależnie od przyjętej koncepcji dostęp do informacji prawnej ma mieć charakter powszechny. Docelowo dwa tysiące siedemnastego roku, dokładnie od stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, postuluje się stworzenie u nas wojewódzkich centrów informacji prawnych. One będą funkcjonować w ramach infolinii przy wojewodzie. Jeżeli chodzi o poradę prawną, jaka jest różnica pomiędzy poradą prawną a poradą obywatelską? Porada w poradzie obywatelskiej mamy do czynienia z zestawem informacji, czyli nie, po, nie podawane jest tylko jedno rozwiązanie potencjalnemu beneficjentowi, tylko proponuje mu się kilka rozwiązań. Z tym, że może na wstępie jedna elementarna uwaga. Mówimy oczywiście o bezpłatnym poradnictwie prawnym na etapie przedsądowym. Żaden z tych doradców prawnych, chyba że byłby doradca prawny bądź adwokat, nie może reprezentować tego usługobiorcy przed yy, sądem.
Raport o przyszłości Biura Lokalnej Grupy Działania na terenie powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego przedstawiła Liliana Helwich, szefowa biura. Radni po wysłuchaniu informacji pytali o szczegóły, które będą znane dopiero w drugiej połowie bieżącego roku, więc niewykluczone będzie, że po raz kolejny przedstawiciele lokalnej grupy działania odwiedzą radnych powiatu. W trakcie części uchwałodawczej radni przyjęli między innymi szereg zmian wynikających z wyboru nowego starosty i udziału powiatu w różnorodnych przedsięwzięciach.
Więcej jakiegoś środków w planach nie ma. Na pewno będziemy wnioskować w trakcie roku, jeżeli będzie taka.